Fortuna, pilkarzyki i dziennikarz Canal Plus Tomasz Ćwiąkała. Oto składniki, które zostały użyte do stworzenia idealnego quizu transferowego, ale <laughs> ja przypadkowo dodałem jeszcze jeden składnik, trudne przykłady i zobaczymy, jak sobie panowie będziecie z nimi radzić.
Dzień dobry.
Raz jeszcze was serdecznie witam w dzisiejszej rywalizacji.
Dzień dobry, co za wstęp.
Cześć, myślałem, że to będzie <laughs> związek cringe.
Jestem pod wrażeniem.
Nie, nie, nie. Wszystko zostało zaplanowane w głowie, synchronizowało się odpowiednio, także...
Ale przygotowywałeś tak od tygodnia już ten wstęp, nie? No tak myślałem.
Tak, nie no, to tak minimum, wiesz.
Okej.
Musiałem się odpowiednio dostosować do warunków stawianych przez nasze quizy ostatnio.
Dokładnie.
Ale o co chodzi w dzisiejszym materiale? Będziemy starać się odgadnąć, w którym roku i z którego albo do którego klubu trafiał piłkarz, którego wam i widzom wyświetlam. Panowie, macie zatem do zdobycia 2 punkty na jeden przykład. Zastrzegam, że to są tylko transfery zimowe, nawiązując do obecnej aury.
Ojej.
Tak więc zimowe okna transferowe będziemy analizowali.
Mhm.
I żeby nie przedłużać, lecimy. Pierwszy przykład. Jakim maile, z którego klubu trafił do Atalanty i w którym to było roku?
Ojej, to nie jest proste.
O ja cię, klub wydaje mi się, że pamiętam, ale z rokiem może być...
Nie, ja rok strzelam totalnie. Ale ja generalnie się nie czuję zbyt mocny w calcio tak zwanym.
Ale mam wrażenie, że to chyba było w tym.
No dobra.
Spójrzmy, panowie, na wasze odpowiedzi.
U mnie jest Henk 21.
Henk 2021, u Tomka jest Nordsjælland 2020. A zatem pierwsze 2 punkty lądują na koncie Krzywego.
Kurczę, szacun powiem ci.
Jest to Henk.
Szacun, to nie było takie proste, wydaje mi się.
Jest to Henk i tutaj właśnie pułapeczka dla wszystkich tych, którzy myśleli, że to bardziej rodzimy dla Mejle Grunt. Jednak tak nie było, jednak to był Henk.
Tak mi się wydawało.
Tak mi się kojarzyło właśnie.
Drugi przykład. Tomek zmuszony do nadrabiania, ale akurat przykład, który powinien mu siąść.
No klub na pewno.
Raul de Thomas.
Klub na pewno.
Klub pamiętam, chyba, bo zresztą w tym miejscu tutaj nieraz rozmawialiśmy na temat tego piłkarza i przewijał się ten klub, mam wrażenie.
RDT. Haha.
Kurczę, bo właśnie tylko rok właśnie czy przyszedł. Mam wątpliwość co do roku.
Spójrzmy, spójrzmy. U Tomka Benfica 2019.
A ja dałem Gironę 20.
U Krzywego Girona 2020. Absolutnie nie jest to Girona, jest to Benfica, więc Tomek zgarnia, ale tylko
Ach.
Właśnie 20, kurczę.
punkt. 2020, myślałeś pewnie o 2020.
Myślałem, czy 20, czy 19, czy on spadał, czy nie spadał ze Espanyolem.
Czy 19? Ha, klasyk. Właśnie.
I kurczę, a kupę kasy wydaje na niego.
Tak, dokładnie.
Około 20 milionów.
Drogi, drogi transfer. A w tej Benfice długo miejsca też nie zagrzał, no bo od razu praktycznie wyłowiony z powrotem do Hiszpanii ściągnięty.
A w sumie, tak, a w sumie to dziwne, bo to jest naprawdę bardzo dobry napastnik.
Ale była Girona na rozkładzie.
Nie było Girony na
A to mi
Nie, wydaje mi się, że nie.
rozkładzie u RDT.
się...
Rayo Vallecano.
Rayo.
A, no to mi się...
Rayo było.
No to...
Dobrze, w takim razie 2-1.
Źle zapamiętałem.
Lecimy do trzeciego przykładu.
A powiem ci, to jest trudny quiz.
No dzisiaj takie przykłady troszeczkę bardziej wymagające.
Uuu.
Pytanie, czy nasi uczestnicy i czy wy, drodzy widzowie, kojarzycie, pamiętacie lub wiecie, z jakiego klubu do Napoli trafiał no ostatnio pretendent do złotej piłki. Wiemy, że trochę inaczej się to potoczyło w jego przypadku, Jorginho.
Boże, ja to wiedziałem, bo z nim wywiad robiłem, pamiętam, że czytałem o tym. Tylko teraz nie pamiętam.
A, zagrzebane. Ja też tak mam czasami, uczestnicząc w tym quizie. Gdzieś to tam leży, ale żeby to odgrzewać, ciężko.
Nie wiem, strzał totalny. Nie, nie wiem.
Rok to jest totalny strzał. Z klubem też tak po omacku się poruszam.
Nie, ja strzelam totalnie. Myślę, że potem się okaże, że to jest głupi strzał, <laughs> ale...
Najwygodniej będą mieli fani, już widzę, że panowie zapisane odpowiedzi na waszych.
Ja dałem Empoli, jako że tam chyba Sarri go chyba ściągał.
Fani Calcio, był tam Sarri, znaczy w Empoli był Sarri, ale sam Jorginho w Empoli nie grał.
No tak.
Nie przychodził jednak z Fluminense do Napoli.
Jak to możliwe? <laughs>
<laughs> Przychodził panowie z Hellasu Verona w
O!
Nie wiedziałem tego, wiesz? A, 14.
2014 roku.
No to...
Czyli bez punktów.
Tak, więc teraz wszyscy ci, którzy z włoską ziemią są silnie związani, celebrują.
Jest dramat. Słuchajcie, ze mną coraz gorzej w tych quizach. Nie wiem, co się dzieje.
<laughs> Mętlik, za dużo informacji, Tomku.
Być może, albo po prostu za dużo calcio. No.
No, trochę tak, trochę tak.
<laughs>
Dobrze, ale teraz, Tomku, Calcio nie będzie. Będzie za to Premier League. Znaczy, może niekoniecznie Premier League. Może są tutaj jakieś niespodzianki. Joshua King, który obecnie radzi sobie bardzo dobrze pod Claudio Ranierim, trochę go odrestaurował. Z którego, albo inaczej, do którego klubu trafiał z Bournemouth, z którym przez lata był kojarzony i w którym to było roku?
Nie wiem.
O ja cię.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Wydaje mi się, że to będzie ten klub, ale rok będzie standardowo się o rok pomylę.
Tomek zrobił to, co myślałem, że zrobi, czyli pominął jeden klub na rozkładzie, ponieważ ten epizod był tak krótki i jedyne, co można zidentyfikować przy okazji tego klubu, o którym mowa jest, bo jest to mowa o Evertonie, to wypowiedzi Joshua Kinga o tym, że smutno mu po prostu, że nie wyszedł mu ten okres gry na Goodison Park.
A ty wiesz, że ja myślałem o Evertonie? Wiesz, że ja myślałem, że ja naprawdę myślałem o Evertonie?
O, na pewno podejrzewam, że gdzieś to tam mignęło. Zwłaszcza, że tak jak mówię, te...
Ja nawet jakieś, wiesz co, jakieś mecze komentowałem Kinga w Evertonie, kiedy wchodził z ławki, pojedyncze, na 100% i kurczę, to moja pierwsza myśl była.
Mhm. No, bodajże nawet do dziesiątki nie doszusował.
No.
I oczywiście też bramkostrzelny <laughs> na Goodison Park nie był, no ale trudno być bramkostrzelnym, kiedy szans się nie dostaje. Ani jednego meczu bodajże od pierwszej minuty w meczu kompetytywnym nie zagrał Joshua King, więc to spora, spora rysa na jego marce, ale spokojnie.
Załamany jestem, powiem szczerze.
Aleksander Isak, a wiem, że to jest jeden z twoich większych ulubieńców, jeżeli chodzi o piłkarzy
O.
Tak, tylko czy...
młodego pokolenia. Z jakiego klubu trafiał do BVB i w którym to było roku?
Tam jeszcze było...
O kurde, to nie mam pojęcia, mówiąc szczerze.
Tak, pamiętajcie panowie, pytamy o ten pierwszy transfer do BVB. Nie bierzemy pod uwagę.
Powiem ci, że największy problem tutaj jest z tymi latami, bo <laughs> dzieje się po prostu tak dużo w piłce, że czasem trudno jest ogarnąć, wiesz, czy coś jest 19, czy 20.
A? Tak. Za datę zazwyczaj jest w quizach transferowych bonusowy punkt, no bo tak naprawdę to się tak zlewa, że strasznie trudno to jednoznacznie przyporządkować.
Aha.
Jeżeli nie pamiętasz jakiegoś incydentu, który miał miejsce w danym roku, tak, dokładnie, dokładnie.
Tak. Musisz skojarzyć właśnie z czym, z meczem, czy z jakimś tam trenerem, z wydarzeniem.
Otóż to.
To prawda.
Ciekawe, no. Dobra, zrobimy tak.
Panowie, obaj widzę, że poszliście w Szwecję. U Tomka jest AIK, znany również jako AIK. U Krzywego jest Malmo.
Jest Malmo.
Rok macie ten sam, a jest to AIK 2017.
Aj. Przynajmniej jest punkt.
Uratowałem honor, słuchajcie.
U Tomka 2 punkty.
A wiesz, pierwsza myśl to było Willem. To się czyta Willem Twej chyba, czy coś takiego.
Tak.
Bo, ale on tam był na wypożyczeniu.
Na wypożyczeniu, dokładnie. I do tego nawiązywałem. Sugerując wam, w którą stronę powinniście pognać.
Tutaj czasami takie wypożyczenie też może zmylić, bo tak naprawdę to był chyba pierwszy taki klub poza ojczyzną, gdzie wybił się i gdzie strzelał gole.
Tak. Ostatnio podczas naszego jednego quizu transferowego Krzywy mnie próbował tak zmylić przy okazji Torreiry, bo Torreira wypływał do Sampdorii z Pescary i z Pescarą go kojarzyłem, ale oczywiście gdzieś tam się pojawił również na rozkładzie epizodzik wypożyczeniowy, więc można się na to łapać.
Mhm.
Można.
Następny przykład. Yerry Mina. Z jakiego klubu trafił do Barsy i w którym to było roku, panowie?
I to pamiętam, to nawet pamiętam, że to było okno zimowe dokładnie.
Mhm.
Też nie jestem pewny roku w 100%, bo za każdym razem mam dylemat, czy to jest +1 czy -1. Ale dzięki za koło ratunkowe, wiesz, przynajmniej jakiś punkcik podratuje, bo jest źle.
<laughs> Nie no, musi być balans, musi być trochę Hiszpanii, trochę Anglii, trochę Włoch.
Roku jestem w miarę pewien, mam wrażenie, że to było w okolicach Mistrzostw Świata, ale dałem São Paulo i to było źle.
Palmeiras.
Odpowiedzieliście panowie tak samo, jeżeli chodzi o rok, ale Tomek ma poprawnie klub, jest to Palmeiras. Dokładnie, z klubem tym oczywiście identyfikujemy również, kojarzymy Gabriela Jezusa.
Aj.
I on miał chyba, przyszedł za relatywnie niewielkie pieniądze, bo miał ciekawy zapis chyba w kontrakcie, pozwalający mu odejść akurat do Barcelony tam za około, nie pamiętam, 10 milionów euro mniej więcej, czy kilkanaście.
2 punkty na koncie Tomka. Mhm. Mhm.
Generalnie to była kwota niezbyt oszałamiająca, zwłaszcza że to było jeszcze przed obniżkami na rynku, że tak to ujmę.
No właśnie, no właśnie.
I akurat ta Barcelona się zgłosiła, a ja miałem okazję komentować mecze Yerry'ego Miny chyba nawet jeszcze w Palmeiras.
Mhm.
To gość się tam bawił, to naprawdę, to grał jak Alaba, ten obecny w tym Palmeiras. Miał piłkę i od razu holowanko kilkadziesiąt metrów.
Kontuzje teraz jednak robią swoje.
Mhm.
Znowu zresztą w starciu z Arsenalem 20 parę minut, 30 minut i zjazd do bazy.
Ja jestem ciekaw, jaki jest sufit tego piłkarza, gdzie on będzie za 5 lat, czy...
No jeżeli nie przeszkodzą mu kontuzje, to powinien mimo wszystko trochę ewoluować jeszcze, bo potencjał na to ma, ale mam wrażenie, że jednak ten człowiek ze szkła może nam tutaj się po raz kolejny objawić.
Mhm. Myślę, że tak może być właśnie.
Dobrze, kolejny przykład, panowie. Duszan Kuciak.
Ojej, ojej, ojej.
Kuciak.
Kurczę, gdzie on odchodził z Legii?
O, do jakiego...
Dobra.
Jezu.
Z jakiego klubu trafiał do Lechii? I w którym to było roku?
Coś mi mówi, że to było jakiś pomarańczowy klub w Anglii, Wolves.
No, był to pomarańczowy klub w Anglii.
Hull City.
Ale uwaga, mamy ciekawą sytuację, albowiem Krzywy
A po
Kurczę,
zapisał poprawnie rok,
punkcie.
17, 17.
<laughs> a Tomek zapisał poprawnie klub.
Ale widzisz, sorry, ale faktycznie 17-18 się wahałem.
Tak, no klasycznie, klasycznie. 6 punktów na koncie Tomka, z tego co widzę.
Wydawało mi się, że on nie
Ja
7 na
grał aż...
mam albo 7, albo 8, wy widzicie na dole.
punkcie Krzywego. Tak, zweryfikuje się.
To, słuchajcie, on zagrał już więcej meczów w Lechii niż w Legii?
Chyba tak. Chyba już teraz tak.
Chyba tak, nie?
No, na tym etapie tak. Dobrze, panowie.
Ale w Legii bywał spektakularny.
To prawda. Uwaga, przykład torpeda. Chciałem was zaskoczyć, bo tak
Uuu.
Ojej.
poruszamy się ostatnio w klimatach stosunkowo bliskich, ale jest tutaj jeden z moich bardziej ulubionych piłkarzy, jeżeli chodzi o tę pozycję, Nigel de Jong.
A to odległe, nie? Jeden z ulubionych piłkarzy Xabiego Alonso też, nie?
<laughs> Zdecydowanie.
De Jong.
Jak już zostanie tym szkoleniowcem Realu Sociedad, to wtedy będzie mógł ściągnąć, bo póki co jeszcze kariery nie zakończył oficjalnie.
Ja strzelam. Zupełnie nie jestem pewny, dlatego z mojej strony to jest strzał i jeśli chodzi o datę, i jeśli chodzi o klub.
<laughs> A taka uwaga dla czujnych widzów.
Ale to nie jest ostatnie, czy jest ostatnie?
Proszę?
To jest ostatnie?
Nie, jeszcze nie.
Okej, to dobrze.
No, Krzywy. U Tomka już odpowiedź jest.
Waham się między dwoma klubami, bo wydaje mi się, że
Ja też, jeszcze mi teraz jeden klub przyszedł do głowy zupełnie z innej bajki.
on... Ale dam tak ostatecznie, bo myślałem między Feyenoordem, PSV, Ajaxem. Wydaje mi się, że Ajax to chyba nie jest. Coś tak...
A z czym panowie wam się kojarzy nazwisko De Jong? Jak sobie tak pomyślicie o...
Z Lukiem. <laughs>
<laughs> Abstrahując od Luka.
Frenkie, czyli Ajax, tak?
No. Tak, jest taka ciekawostka, że Nigel de
A,
A
Jong przechodził z Ajaxu do HSV w 2006 roku, więc absolutnie nikt z was nie był nawet blisko.
totalnie, tak.
Krzywy był trochę bliżej.
Ja myślałem, że to było trochę później, jakby zupełnie inny etap kariery.
To pierwszy klub, z którego wypływał, znaczy w ogóle, bo wychowankiem Ajaxu jest Nigel de Jong, ale pierwszy klub, do którego trafiał ze swojego macierzystego, czyli HSV, w którym notował bardzo ciekawe występy. Z tego co pamiętam. Dobrze. Jeszcze na rozkładzie taki oto pan. Eric Bailly,
Baj.
O kurczę, ja to sprawdzałem niedawno.
Krzywy. Kłonik w twoją stronę, poniekąd też w stronę Tomka, no bo mamy tu Villarreal. Rok i klub mnie interesuje, panowie. Jest, że tak powiem, na styk w tej dzisiejszej rywalizacji, więc te ostatnie przykłady zadecydują o tym, na czyją korzyść rozstrzygnie się quiz transferowy.
7-6, nie?
Wiesz, ja mam albo 8, albo 7 jeszcze, bo chyba wymyśliłem ten.
Zimowy. No wyjdzie w postmontażu. U Tomka jest Espanyol i 2015 rok, tak? U Krzywego jest Espanyol i 2014 rok, a odpowiedzią prawidłową jest Espanyol i 2015 rok.
Ajajaj.
A więc Tomek zgarnia komplet.
To powiem ci, nasz wyścig tutaj wygląda jak ustawka po prostu.
Komplet.
<laughs>
<laughs> Trochę tak, trochę tak.
Na początku odjechał, teraz się przywrócił na kilku...
Ale wiesz co, trudne przykłady dałeś i to te z La Liga też nie takie oczywiste.
No.
No.
Wymagający.
Bo już od paru lat jest piłkarzem United, nie?
Przynajmniej mam taką nadzieję. Jest to quiz. Tak, to prawda.
W 16 go sprowadzał chyba Jose.
No dobrze. Jeżeli się Krzywy nie pomylił w liczeniu, tym obecnym, możliwe, że ma punkt więcej, to jest remis.
Możliwe, że mam punkt więcej.
A mamy, panowie, ostatnią rundę.
Podliczycie.
I uwaga, Suso, obecny piłkarz Sewilli.
Suso.
Z jakiego klubu trafiał do Milanu i w którym to było roku?
Uuu. Nie wiem. W sensie strzelam kompletny rok. Ale to jest Liverpool.
Liverpool 2015, Liverpool 2017.
Czyli 16 będzie.
Uwaga! Jeden z was może się cieszyć.
Kozak.
Krzywy.
Jest.
<laughs> Wielkie brawa na piłkarzach Liverpoolu byłych zna się najlepiej.
Zdecydowanie.
Tak, zdecydowanie.
9 punktów mam chyba.
Know your enemy, jak to się mówi.
Ty masz 10.
Ja mam 10 minimum chyba, ale nie wiem, widzicie na dole punktację.
Tak. Krzywy na pewno wygrał dzisiejszy quiz. Minimalnie, bo minimalnie,
Szacun, gratulacje, bo naprawdę
Dziękuję, Tomku.
ale mamy zwycięzcę.
wymagająca rywalizacja. To chyba, jeśli chodzi o zgadywanie samych piłkarzy, to znaczy klubów, ale generalnie znając tam piłkarzy, to najtrudniejszy quiz.
Tak. Dotychczasowy quiz transferowy? Chyba tak, chyba najtrudniejszy.
A ogólnie chyba trudniejsze było tylko to zgadywanie klubu tam po różnych podpowiedziach.
Tym bardziej. Tak.
To.
Kluboquiz.
No, dokładnie.
Co nas czeka za niedługo. Ale nie będziemy zdradzać może tego. No w każdym razie jestem bardzo ciekawy, ile osób miało maksa w dzisiejszym, jak Tomek powiedział, trudnym quizie transferowym. Ja też mam nadzieję, że trochę dzisiaj poprzeczka była wyżej.
Podzielcie się swoją zdobyczą punktową.
Pamiętajcie, na prezent od Mikołaja, gwiazdki względem jakiegokolwiek innego dostarczyciela prezentów trzeba zasłużyć.
Aniołka. Aniołka.
Aniołka właśnie, trzeba zasłużyć, więc mam nadzieję, że poszło wam dobrze. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
Pa.